Zobaczmy dorsza, czy to jest oby na pewno dorsz. Tutaj mam sól. O. Dorsza raz, dwa rozpoznamy. Zobaczcie, ile ciasta. O, a nie, to nie jest dorsz. Wydaje mi się, że to jest morszczuk. Tu już widać po skórce, że to nie jest dorsz. Tak dorsz nie wygląda. I znów, słuchajcie, jest ząg. I mało tego, jest mega intensywny taki zapach zleżałej ryby. Ale jeszcze spróbujmy. Ohydnie, ohydnie, ohydnie to pachnie. Zobaczcie. Jeszcze suróweczka.